Zdarł obraz ze ściany i pokrajał go w drobne kawałki. Witajcie w kolejnym odcinku Ilustrowanego Kanału Codziennego, kanału, na którym prezentujemy najciekawsze newsy sprzed wieku. Dziś sprawdzamy, o czym czytali Polacy pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a więc dokładnie osiemdziesiąt trzy lata temu. Sprawa Gdańska da się rozwiązać bez wojny. Prasa paryska wykazuje duże zainteresowanie nagłym powrotem kanclerza Hitlera do Berlina, traktując to jako dowód ożywienia się aktywności niemieckich kół politycznych. Hitler ma być przekonany, że sprawę Gdańska da się rozwiązać bez wojny. Nie wyrzekł się on jednak swych rewindykacyj, jakie sformułował w kwietniu bieżącego roku. Należy oczekiwać nowych prób szantażu ze strony Niemiec. Rubens czy Salomon, wszystko jedno. Członek jednej z rodzin żydowskich, która przed prześladowaniami hitlerowców schroniła się do Francji, opisuje, że w pamiętną noc grozy, gdy hitlerowcy demolowali domy żydowskie, grupa szturmowców wpadła do ich mieszkania i po zniszczeniu wewnętrznego urządzenia zaczęła zdzierać ze ścian obrazy. Wśród tych obrazów znajdował się oryginał Rubensa. Weg mit diesem Judenkitsch, zawołał jeden z hitlerowców na widok obrazu, nie poznawszy jego wartości. Na uwagę, że jest to oryginał Rubensa, szturmowiec oświadczył: Rubens czy Salomon to wszystko jedno. Zdarł obraz ze ściany i pokrajał go w drobne kawałki. Po stu dwudziestu latach wracają ojcowie benedyktyni do Tyńca. Historyczna osada Tyniec pod Krakowem, znana w ostatnich czasach z chałupniczych wyrobów włókienniczych, przeżywała w niedzielę podniosłe uroczystości związane z powrotem do opactwa tynieckiego po przeszło studwudziestoletniej nieobecności ojców benedyktynów, dawnych włodarzy starożytnego opactwa. A teraz czas na retroreklamę. Artretycy, reumatycy i ischiatycy boleśnie odczuwają wszelkie zmiany pogody. Aby złagodzić te cierpienia, stosuje się zioła magistra Wolskiego ze znakiem ochronnym Reumosa, zawierające niezmiernie rzadką roślinę chińską shishen. Jeśli zaciekawił Was odcinek, subskrybujcie nas, klikajcie w dzwonek, żeby być na bieżąco i obejrzyjcie inne odcinki. Widzimy się codziennie o dziewiętnastej. Pozdrawiam!